Przedstawiamy Super Kilometer Filter, bloker przebiegu, idealne rozwiązanie dla aut Volvo i Polestar. Zaprojektowany do samodzielnego montażu z wysokiej jakości wtyczkami i kablami odpornymi na wysoką temperaturę. Prosta i bezproblemowa instalacja dzięki idealnie dopasowanym złączom. Steruj blokerem przebiegu za pomocą aplikacji mobilnej SKF. Połącz auto ze smartfonem i włączaj lub wyłączaj liczenie przebiegu jednym dotknięciem. Gdy jest włączony, licznik przebiegu zatrzymuje się całkowicie. Wyłącz go, a przebieg będzie liczony normalnie. Wszystkie systemy wspomagania działają bez zarzutu, bez błędów na liczniku czy nawigacji. Nawet testery diagnostyczne nie wykryją zmian dokonanych przez nasz bloker. Jest niewykrywalny i nie zostawia śladów. Działa doskonale we wszystkich typach silników: diesel, benzyna, hybrydy i auta elektryczne. Niezależnie czy licznik pokazuje mile czy kilometry, urządzenie zapewnia dokładne testy osiągów. Odwiedź Super Kilometer Filter, by zdobyć najlepszy moduł blokujący z oryginalnymi częściami. Łatwy montaż, proste użytkowanie i niezawodność. Idealne rozwiązanie dla Twoich aut, Volvo i Polestar.